Rozpoczęły się prace przy budowie parku zabaw dla psów. Ta inwestycja znalazła się wśród małych zadań, które zrealizowane będą z ubiegłorocznego budżetu obywatelskiego. Park powstaje na wygrodzonym terenie zielonym przy Kieleckim Zalewie, nieopodal ulicy Wiśniowej i skrzyżowania Klonowej z Jesionową.
Będą przęsła ogrodzeniowe, będzie jeszcze coś w rodzaju takiego jakby nazwijmy to wiatrołapu umownie, czyli to będzie taka część, gdzie pieski zanim wejdą bezpośrednio na ten teren, będą mogły się jeszcze zrelaksować, wyciszyć, żeby psy, które już są wewnątrz, żeby mogły się poznać, żeby nie dochodziło do jakiejś scysji między tymi zwierzętami, które już są w środku, a tymi, które przyjdą. Natomiast w samym już parku zabaw dla psów będzie 13 urządzeń, są tam pochylnie różnej wielkości, są tam takie kółeczka, przez które można przeskakiwać, będą słupeczki do slalomu i będą tunel, którym można przejść w środku i będą też płotki do przeskakiwania.
Dodatkowo będą też dwie ławki oraz kosze na śmieci, w tym psie odchody. Wszystkie urządzenia wykonane są ze specjalnego materiału ekologicznego, granulatu polistyrenu spienionego, odpornego na zadrapania i różnego rodzaju czynniki atmosferyczne. Dodatkowo materiał ten podlega recyklingowi. Wspomniane urządzenia nie wymagają konserwacji, impregnacji czy malowania, bowiem są barwione w masie. Ich gwarancja sięga 10 lat. Pracę przy budowie psiego parku realizuje firma z Bydgoszczy i jak deklaruje jej kierownictwo, mają zakończyć się jeszcze w tym tygodniu. Całkowity koszt inwestycji zamknie się w kwocie 141 tysięcy złotych.